Immunitet uchylony. Sejm zgodził się na uchylenie immunitetu i pociągnięcie prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego do odpowiedzialności karnej. To po oskarżeniu go przez aktywistę Zbigniewa Komosę o pobicie. Tu w koalicji była zgoda i większość. Ale ani zgody, ani większości w koalicji nie było w sprawie niszczenia wieńca pod pomnikiem smoleńskim. Tu immunitetów i Kaczyńskiemu, i Anicie Czerwińskiej, i Markowi Suskiemu nie uchylono. W sprawie Zbigniewa Komosy za uchyleniem immunitetu było dwieście czterdzieści jeden posłów, dwieście sześć było przeciw. Nikt się w tej sprawie od głosu nie wstrzymał. I tak do głosowania wyglądało.
Wracamy do rozpatrzenia punktu ósmego porządku dziennego. Jest to sprawozdanie Komisji Regulaminowej, Spraw Poselskich i Immunitetowych w sprawie wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu sto pięć ustęp drugi Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej poseł może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za zgodą Sejmu. Przypominam, że Komisja Regulaminowa, Spraw Poselskich i Immunitetowych na podstawie artykułu siódmego c ustęp piąty ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora proponuje, aby Sejm przyjął wniosek o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Na podstawie artykułu siedem c ustęp szósty ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora Sejm wyraża zgodę na pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej w drodze uchwały podjętej bezwzględną większością głosów ustawowej liczby posłów. Głosować będziemy nad wnioskiem o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosy, reprezentowanego przez adwokata Jerzego Jurka z dnia dziesiątego października tego roku o wyrażenie zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu siedmiu posłów, większość bezwzględna dwieście trzydzieści jeden, za wnioskiem dwieście czterdzieści jeden, przeciw dwieście sześć, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku z dnia dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedłożonym przez oskarżyciela prywatnego Zbigniewa Komosę.
A teraz Jarosław Kaczyński na sejmowym korytarzu po głosowaniach.
Zbigniewa Ziobry, a dzisiaj panu?
Sądzę, że to ma jakiś związek, ale to jest tylko przypuszczenie z wyborami prezydenckimi, że być może ta sprawa w ramach planów kampanii prezydenckiej będzie jakoś rozgrywana.
Premier wczoraj poganiał koalicjantów, że rozliczenia idą zbyt wolno.
Dzięki. No, jeżeli premier w państwie demokratycznym, no i oni twierdzą, że praworządny mówi coś takiego, to już samo to tylko jedno jest podstawą do tego, żeby tego premiera odwołać. Gdyby jego zaplecze było rzeczywiście demokratyczne, ale nie jest niestety. Jednym z warunków praworządności jest to, że elity polityczne uznają jej wartość. No. I w ogóle wartość państwa demokratycznego. No jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską, to oni uznają, że władza powinna być ich.
To dlaczego państwo chcieli skrócić kadencję pierwszej prezes Sądu Najwyższego, Krajowej Rady Sądownictwa? Nie publikowali państwo wyroków Trybunału Konstytucyjnego. Mówi pan o szacunku dla praworządności, a to wszystko to są państwa działania.
Ale wybaczy pan, ale to, aż to nie jest wyroki Trybunału myśmy publikowali, tylko pod warunkiem.
No nie, premier Beata Szydło, gdy była premierem.
Ale, ale wybaczy pan, ale to jeżeli sąd składa się, znaczy podejmuje decyzję w składzie nieprzewidzianym przez prawo, nie uznając żadnej procedury, bo wtedy obowiązywała taka procedura, która no, im się nie podobała, to to nie jest wyrok, tylko to jest stanowisko siedmiu, son, siedmiu sędziów e, Trybunału Konstytucyjnego i tutaj nie ma obowiązku.
Panie prezesie, ale Trybunał oceniał skład sądu i to
Jarosław Kaczyński po sejmowych głosowaniach, po głosowaniach w sprawie jego immunitetu i po tym, kiedy decyzja o uchyleniu tego immunitetu zapadła, teraz komentarz premiera w tej sprawie.
Koalicjanci pana zawiedli tym głosowaniem dzisiaj?
Spodziewałem się tego, bo przecież znam poglądy i nastroje poszczególnych i ugrupowań, i posłanek, posłów. No ważne jest, że w tym kluczowym głosowaniu, w którym decydowaliśmy o immunitecie Jarosława Kaczyńskiego za czyn przeciwko obywatelowi, no, że przynajmniej w tej kwestii uzyskało, uzyskaliśmy większość w, w, wystarczającą, aby odebrać immunitet i żeby polityk za krzywdę wyrządzoną zwykłemu człowiekowi odpowiadał przed, przed wymiarem sprawiedliwości. Niektórzy są bardziej zdeterminowani, niektórzy mniej, ale nie narzekam. Nie,
To głosowanie wpływa na zaufanie w koalicji, panie premierze?
nie, nie jest tak źle. Wiecie, ja się tego spodziewałem, że jak będziemy zbliżali się do kolejnych wyborów, a wybory mają to do siebie, że budzą coraz więcej emocji, czasami ujawniają też konflikty interesów. Mamy przed sobą wybory prezydenckie i rozmawialiśmy przecież i z marszałkami Hołownią, Czarzastym, z prezesem Kosiniakiem-Kamyszem, z O tym, jaka, jaka próba nas czeka w czasie całej kampanii prezydenckiej, wiadomo, i no, trzeba to będzie przejść z godnością osobistą, to znaczy będą różnice, będzie, na pewno przetrwamy. Natomiast trzeba mieć zimną krew i, i wzajemne zrozumienie i odrobinę cierpliwości, chociaż nie zmieniam zdania tutaj, jeszcze raz to powtórzę, dotyczy to nie tylko partii koalicyjnych, ale w ogóle wszystkich, którzy zajmują się rozliczeniami. Potrzeba więcej determinacji, więcej tempa. Ludzie też czekają, bo i tu nie chodzi o politykę, tylko o takie zwykłe poczucie sprawiedliwości. Nie jest źle, tak jak niektórzy sądzą, że nic się nie dzieje, to jest nieprawda. I bardzo szanuję wysiłki prokuratury, policji, sądów. Jakoś to idzie do przodu, ale no wszyscy mają takie poczucie, że tyle zła widzieli i przez tyle lat, no chcieliby to szybko jakby rozliczyć.